W najnowszym odcinku programu Mentzen grilluje Sławomir Mentzen poruszył temat raportu wydatków Polski na pomoc Ukrainie po wybuchu wojny. Według oficjalnych danych mieliśmy przeznaczyć na ten cel aż sto sześć miliardów złotych. Jednak szczegółowa analiza wykazała, że faktycznie wydano około pięćdziesięciu miliardów. Mentzen nie krył oburzenia faktem, że mimo tak ogromnych kwot nikt nie potrafi jasno wyjaśnić, gdzie podziała się reszta pieniędzy. Zadał więc kluczowe pytanie: na co naprawdę poszły środki polskich podatników? Sprawa budzi coraz większe emocje i wątpliwości, bo chodzi o publiczne pieniądze, które powinny być rozliczone co do złotówki. Czy rząd w końcu ujawni, na co wydano brakujące miliardy? Zostańcie do końca, bo to, co Mentzen ujawnia w dalszej części programu, może naprawdę zaskoczyć.
Jeżeli wydaliśmy ponad sto, a zidentyfikować da się pięćdziesiąt, to na co poszło pięćdziesiąt miliardów złotych polskich podatników? Może byście się z tego panowie z rządu wytłumaczyli. Jak to jest, że walicie na pierwszej stronie, wydaliśmy na Ukraińców sto miliardów złotych, a jak się potem wchodzi w szczegóły, to wychodzi pięćdziesiąt. To kto wziął brakujące pięćdziesiąt miliardów złotych? Na, na co to poszło? Na jakąś korupcję, na jakieś łapówki? Co wy zrobiliście z pięćdziesięcioma miliardami złotych? Dla mnie to jest ważne pytanie. Rozliczacie się tu z jakichś programów po dziesięć milionów złotych, a nie jesteście w stanie powiedzieć, gdzie poszło pięćdziesiąt miliardów złotych? No, mnie to trochę interesuje. W sumie to zdziwiony jestem, że ten temat wcześniej nie był podniesiony w debacie publicznej. Nikt nie policzył tych kwot, bo z jednej strony mówimy, że wydaliśmy tak strasznie dużo, a z drugiej strony jak się w sumie doda, co wydaliśmy, to wychodzi dwa razy mniej. No to nie, nie wydaje wam się to podejrzane? No bo zobaczcie, na co te pieniądze poszły według tego oficjalnego rządowego raportu. No przede wszystkim pomoc wojskowa i to nie tylko dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, to rozszerzyli do dwadzieścia pięć. osiemnaście miliardów złotych. Z tego trzynaście miliardów na sprzęt wojskowy, resztę na jakąś amunicję, szkolenia, pozostałą, pozostałe formy pomocy. To znaczy tam wymienili helikoptery, samoloty, pojazdy opancerzone, terminale Starlink. Wszystko im się zsumowało na osiemnaście miliardów. I poza tym była rządowa pomoc humanitarna i gospodarcza i tu była już cała reszta, prawie dziewięćdziesiąt miliardów złotych. No i rozbijmy to dziewięćdziesiąt miliardów złotych. Przede wszystkim Fundusz Pomocy utworzony tam właśnie w Banku Gospodarstwa Krajowego, bo niewiele rzeczy wyciągali poza budżet. Z tego wydano dwadzieścia dziewięć miliardów złotych. Szczegółowo, no te świadczenie czterdzieści złotych na dobę, trzy przecinek dziewięć miliarda, zakwaterowanie zbiorowe, wyżywienie, punkty recepcyjne trzy przecinek sześć miliarda złotych, dofinansowanie samorządów w realizacji edukacji dla dzieci z Ukrainy cztery przecinek cztery miliarda złotych, świadczenia socjalne takie jak osiemset plus, Rodzinny kapitał opiekuńczy, dobry start, żłobki, zasiłki rodzinne i inne świadczenia cztery przecinek dwa miliarda złotych. Przekazywanie Ukrainie rezerw strategicznych półtora miliarda złotych, takich jak paliwa, sprzęt, leki. Świadczenia zdrowotne N F Z dla Ukraińców miliard czterysta milionów, darmowe studia i pomoc siedemset milionów, pomoc żywnościowa dwieście pięćdziesiąt milionów, zakup i wydanie Ukrainie leków antyretrowirusowych dwieście milionów złotych, leki dla pacjentów w Polsce, takich no, chemioterapia, programy lekowe dwieście milionów. Dofinansowanie remontów infrastruktury i utraconych przychodów przewoźników za darmowe przejazdy dla uchodźców sto milionów, pomoc osobom niepełnosprawnym sto milionów, zasiłki w szkołach dla zakup podręczników sześćdziesiąt pięć milionów, pomoc logistyczna pięćdziesiąt, wsparcie prawne trzydzieści, dzieci w pieczy zastępczej trzydzieści milionów, koszt działań administracyjnych związanych z nadaniem numerów PESEL trzydzieści milionów złotych. Serio, trzydzieści milionów złotych, żeby PESEL-e wydać? Nie wycho-, nie wydaje wam się to drogo. Pomoc kulturalna dwadzieścia milionów złotych i szereg jeszcze innych, z których każdy jest poniżej dziesięciu milionów złotych. Rozliczyli się ze wszystkiego. Z socjalu, z najróżniejszej pomocy, z leczenia, z kształcenia, ze studiów, szkoły, z wszystkiego. Jak się to wszystko doda, to brakuje pięćdziesięciu miliardów złotych. Ponawiam pytanie, gdzie jest pięćdziesiąt miliardów złotych z kieszeni polskich podatników przekazanych na pomoc Ukrainie? Na co to poszło, skoro nie poszło to na Ukraińców i nie poszło to na armię ukraińską? Gdzie jest pięćdziesiąt miliardów złotych?
Wielkie dzięki za obejrzenie materiału do końca. Serdecznie zapraszam do sprawdzenia jednego z polecanych filmów i zasubskrybowania kanału. Do usłyszenia.